Na tych i następnych nagraniach będę zajmował się zapachami firmy Nautica. Zaczniemy od najstarszego zapachu Nautica Classic. Ta ikonka trochę przypomina mi Old Spice'a, ale to pewnie takie tylko skojarzenie. To ma sugerować żagiel, bo większość zapachów Nautiki jest taka typowo morska. Więc o to w tym chodzi, w tym żaglu. Nie nawiązanie do Old Spice'a, tylko nawiązanie do zapachu morskiego. Nautica Classic został wydany w 1992 roku. Jest to drzewno-szyprowa mieszanka zapachów. Akordy, jakie są wypisane na Fragrantice, to aromatyczny, cytrusowy, drzewny, świeży, aldehydowy, świeży korzenny, białe kwiaty, pudrowy, kwiatowy, ciepły korzenny. Opinie są podzielone. Dużo osób pisze, że krótko trzyma, że mógłby być trwalszy i no, to jest kwestia gustu. Czasami jak się psiknie więcej razy, to dłużej będzie trzymał na skórze. Jakie to są nuty zapachowe? Jest bardzo dużo, bo jest to zapach z 92 roku. Większość zapachów wydawanych w 90 roku lub na początku 2000 miało w składzie bardzo dużo nut zapachowych. No i tutaj mamy takie nuty głowy: aldehydy, lima, bergamotka, cytryna, cyprys, estragon, neroli, szałwia muszkatołowa, kolendra, cynamon. Nuty serca to jaśmin, cyklamen, róż, kminek, geranium, a nuty bazy to drzewo sandałowe, cedr, piżmo, paczula i mech dębowy oraz bursztyn. Prawdopodobnie ponad 60% z tego nie byłbym w stanie sam wyczuć, gdybym nie przeczytał. Więc powiem Wam po prostu, jakie są odczucia. Zapach kupiłem za 59 zł na Notino, ale na Allegro można dorwać taniej. Widziałem nawet po 42 zł. Co tu dużo mówić, zobaczymy, jak po prostu to pachnie. A jak jest reklamowany na Notino? Nautica Classic to drzewny zapach dla mężczyzn. Niebieski koktajl pełny świeżości składa się z soczystych owoców cytrusowych, odurzających kwiatów oraz delikatnych przypraw. Perfumy Classic nadają się zwłaszcza na lato, ponieważ potrafią doskonale odświeżyć i uszczęśliwić typowo męskimi nutami. Zostań zawsze zadbanym i odświeżonym mężczyzną, którego lekki drzewny zapach będzie przyciągać wszystkie kobiety w Twojej okolicy. Kurde, brzmi to nieźle. Perfumy pochodzą od marki Nautica, która w naszym kraju nie jest zbyt znana. Cenowo atrakcyjny produkt codziennie będzie sprawiał Ci radość. Chodzi o bardzo uniwersalną. Poczekajcie. Jakiś patologiczny, typowo patologiczny dzwonek telefonu komórkowego, nie mój. Wracając.
Jest to cenowo atrakcyjny produkt, codziennie będzie sprawiał Ci radość. Chodzi o bardzo uniwersalną i dyskretną kombinację, która rzeczywiście potrafi ucieszyć. Ok. Buteleczka wygląda jak żagiel. Czy tu coś ciekawego jest? Niezbyt. Po prostu 100 ml. Zobaczymy, jak to psika. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Cztery psiki wystarczą. Nie jest zły. Jest rzeczywiście bardzo świeży. Troszeczkę roślinny. Pewnie przez kolendrę i cyprys. Ale nie jestem w stanie Wam precyzyjnie powiedzieć, że to na pewno jest cyprys albo estragon, kminek, róża, cyklamen. No, jest na pewno spoko. Jeżeli lubisz coś typu Cool Water, Coty Aspen albo inne, których teraz nazwy nie kojarzę. Cool Water, Coty Aspen i co jeszcze tam było takiego zielonego? Już nie kojarzę. Teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć, bo ta muzyczka mnie rozkojarzyła. Tak czy siak, jeżeli lubisz Cool Watera i Coty Aspen oraz coś rześkiego, morskiego, to ta mieszanka jest taką bardzo delikatną. Będziesz pachniał jak po prostu po kąpieli jakimś żelem typowym pod prysznic. To nie jest zły zapach, jest całkiem fajny. Jak za 59 zł, czy tam 56 zł, warto go sobie w sumie zostawić, bo jest lepszy niż na przykład te Davidy Beckhamy po 50 zł, które są. Zobaczę jeszcze, jak będzie trzymał na skórze. Psiknąłem 4 razy, więc gdyby trzymał 3 godziny, to wciąż będzie całkiem nieźle. To by było chyba na tyle z tej recenzji. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, rześkiego, odświeżającego, to kupcie sobie go, bo warto. Jest całkiem przyjemny. I pamiętajcie o subach, albo nie wiem, polecajcie znajomym. Dzięki za uwagę.